Cześć! Zapraszam Was na wspólną wycieczkę po Świnoujściu. Zebrałem dla Was 16 atrakcji, które Wam dzisiaj pokażę. Warto dodać, że wszystkie te atrakcje, poza dwiema ostatnimi, odwiedziłem w jednym dzień i to piechotą. Dwie ostatnie, czyli Latarnia Morska i Fort Gerharda, znajdują się po prostu w części prawobrzeżnej i tam podjechaliśmy samochodem. Zapraszam serdecznie na filmik. Świnoujście dzieli się przede wszystkim na część prawobrzeżną i lewobrzeżną. Ta turystyczna, miejska i nadmorska część ulokowana jest na wyspie Uznam, czyli lewobrzeżnej. Dostać się tam można promem, który jest bezpłatny. W Świnoujściu działają dwie przeprawy promowe. Miejska, którą właśnie płyniemy, przeznaczona jest ona dla mieszkańców Świnoujścia. Obcy nie mogą na nią wjeżdżać samochodem. Druga przeprawa nazywa się Karsibór i jest przeznaczona dla wszystkich samochodów. My zostawiliśmy nasze auto na parkingu na prawobrzeżnej dzielnicy Warszów i przeprawiliśmy się na piechotę promem miejskim. Uważam, że przeprawa promowa dla wielu osób może stanowić pierwszą i bardzo ciekawą atrakcję Świnoujścia. Po przeprawie wysiadamy na nabrzeżu w centrum Świnoujścia. Możemy tutaj pospacerować nad wodą, popodziwiać m.in. stojące i przepływające statki turystyczne oraz wojskowe, tak jak widzimy tutaj. Kontynuując nasz spacer, docieramy do Placu Słowiańskiego. Jest to placyk w centrum Świnoujścia, otoczony piękną architekturą. Obok niego znajduje się dużo takich zabytkowych kamienic, Stare Miasto oraz kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Chrystusa Króla. Także w tym miejscu znajduje się Plac Wolności. Jest to piękne miejsce otoczone odnowionymi kamienicami, masą restauracji i kawiarni oraz nowoczesną fontanną znajdującą się na środku i chłodzącą w upalne dni.
Kawałeczek dalej warto zobaczyć kościół pod wezwaniem Matki Bożej Gwiazdy Morza. Jest to taki wciśnięty między budynki mały kościółek, ale wysoki, wybudowany w XIX wieku z czerwonej cegły. Bardzo gustowny, bardzo ciekawa architektura, warto zahaczyć o to miejsce. Wracając do głównej drogi po drugiej stronie możemy napotkać taką fontannę ciekawą zrobioną ze śruby statku. Kolejna atrakcja to wieża widokowa w Świnoujściu, z której możemy podziwiać panoramę miasta. Na górę prowadzą 222 schodki. Po drodze możemy napotkać różne ławeczki i krzesełka, na których można odpocząć. Na dole zaś urządzona jest kawiarenka. Teraz zmierzamy w kierunku dzielnicy nadmorskiej, gdzie pokażę Wam promenadę nadmorską oraz taką promenadę miejską i różne kolejne atrakcje. Promenada w Świnoujściu jest bardzo rozbudowana. Szczególnie w ostatnich latach została ona bardzo zmodernizowana. Powstało bardzo dużo różnych ciekawych punktów, takich atrakcji, jak właśnie tutaj takie rzeźby nowoczesne, alejki dla rowerzystów, alejki dla rolkarzy, siłownie różnego typu oraz alejki z kwiatami. W Świnoujściu znajdują się naprawdę trzy promenady równoległe. Jedna idzie nad samym morzem, przy samej plaży. Druga znajduje się kawałek obok niej, właśnie ją tutaj pokazuję Państwu na tych ujęciach. A trzecia promenada jest jeszcze bliżej, jest jeszcze bardziej oddalona od tej, to znajduje się właśnie po środku, jest jeszcze kolejna kawałek dalej. Przy niej znajdują się restauracje oraz różne hoteliki i kamienice. Tak wygląda ta promenada nadmorska, która znajduje się na wydmie i którą możemy spacerować praktycznie nad samym morzem.
A to jest właśnie ta promenada trzecia, o której wspominałem, ta, która jest najbardziej oddalona od morza. Jest to również najstarsza promenada. Ona była, powiedzmy, wybudowana jako pierwsza. Idąc promenadą, po lewej stronie natkniemy się także na muszlę koncertową. Przy promenadzie znajdują się także liczne fontanny, różne rzeźby tego typu, hotele oraz restauracje. Tutaj znajdujemy się przy hotelu Radisson. Tutaj jako taką atrakcję powiem, że na 13 piętrze tego hotelu znajduje się kawiarnia, do której możemy wjechać windą, napić się kawki i przejść się po pięknym widokowym tarasie, na którym właśnie w tym momencie się znajdujemy. W tym kompleksie budynków znajduje się także aquapark, co może stanowić nie lada atrakcję dla najmłodszych. Na tarasie widokowym hotelu Radisson balustrady są wykonane ze szkła i powiem Wam szczerze, że trochę aż trzęsą mi się nogi, gdy to nagrywam. Kolejna atrakcja to stawa młyny w Świnoujściu. Skąd wzięła się ta nazwa? Stawa jest to tak naprawdę znak nawigacyjny, który jest umieszczony na lądzie na stałe, czyli bez użycia kotwicy. Ma on możliwość emitowania sygnałów świetlnych, radiowych lub dźwiękowych i dodatkowo jakiś charakterystyczny, łatwo rozpoznawalny kształt. Ten znajdujący się w Świnoujściu ma kształt wiatraka, stąd nazwa właśnie stawa młyny. Atrakcja ta jest umieszczona na falochronie, który znajduje się przy wejściu do portu w Świnoujściu. Dzięki temu z miejsca tego możemy podziwiać także czasami wielkie statki, które wchodzą właśnie do portu Świnoujście.
Kolejna atrakcja to Fort Zachodni. Są to takie dawne pozostałości po forcie pruskiej armii, które zostały wybudowane w XIX wieku i były przeznaczone do obrony portu przed różnymi wrogimi armiami. Kawałek dalej znajduje się Fort Anioła, także wybudowany w XIX wieku. Jest to taka dosyć obszerna, duża wieża. Dosłownie kilkadziesiąt metrów od Fortu Anioła znajduje się port jachtowy w Świnoujściu. Możemy tutaj podziwiać wiele nowoczesnych jachtów oraz różnych domów na wodzie. Kolejna atrakcja to latarnia morska w Świnoujściu. Znajduje się ona jednak już w prawobrzeżnej części miasta, więc wróciliśmy tutaj już promem na wyspę Wolin. Jest to najwyższa latarnia na polskim wybrzeżu.
I samochodem podjechaliśmy właśnie pod latarnię.
Po sąsiedzku z latarnią znajduje się Fort Gerharda, czyli kolejne historyczne miejsce. Na dzisiaj to wszystko. W Świnoujściu znajduje się oczywiście dużo więcej ciekawych miejsc, takich jak Podziemne Miasto czy Gazoport LPN, który pokazuję akurat w innym odcinku. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!